Pająk. Ej, ej.
Bo ja masz siekierę.
Bo to jest cave, bo to jest cave spider.
Ja pierdzielę, lagi, lagi.
Bo to jest cave spider. Bo to jest cave spider.
No, to straszne lagi. Ja nie mogę krowy zabić.
Oh no! Ja! What the fuck? Siemanko, z tej strony OjciecMatelo i moja spółka. Przywitajcie się ładnie.
Yeah, siema.
No tak ogólnie od lewej Figo, Nit, ja i Filip, no. I witam was na moim prywatnym serwerze KwadratoweZaglembie, ja. I jak widzicie, tutaj wszyscy jesteśmy takimi złotymi rycerzykami. Nie wiedzieć czemu. Dobra. No i tak, to jest ogólnie taki serwer, będzie survival do nagrywania na YouTube'a. Ogólnie dzisiaj co będziemy robić? Opanujemy cały świat! Nie, dobra, tak na serio. Bo wydobywamy surowce, może uda się nam domek jakiś zbudować. Dobra, no to co, rozchodzimy się w każdą stronę. Filip, budujesz ze mną dom, także chodź do mną.
Ja idę z tobą.
No a
Ty jesteś teraz za mną.
wy tam znajdźcie sobie też miejsce, gdzie będziemy chcieli dom budować.
Ale ja chcę drzewo.
No to drzewo tym przechodzisz po prostu po... Poczekajcie chwilę, ja sobie jedną rzecz muszę ogarnąć. Dobra, już sobie ogarnąłem jedną rzecz, musiałem po prostu jedną rzecz ogarnąć tutaj. No, także chodź Filip, ja tu mam takie jedno fajne miejsce.
Czekaj, chodź za mną. Ja tutaj ten.
Czekaj, od razu chodź, brzuskę ja sobie wydobędę sobie brzuskę.
Fajna świnka. Czekaj, ja spróbuję świnek poszukać. Znalazłem świnkę. Moja, moja, moja.
No i Nit, Figo, wy budujcie dom se razem, a ja z Filipem razem będę budował.
Nie. Właśnie.
Brzmiał.
No tylko tam kooperujcie ze sobą, żeby było słychać was, że mówicie, że kooperujecie.
A gdzie ta świnka? Ej, świnka się zapadła pod...
Poczekaj, ja tu drewno wydobywam.
Dziwny ten świat, świnka się zapadła pod ziemię.
Co? Co świnka zrobiła?
Zapadła się pod ziemię.
What the fuck?
No serio, zniknęła.
<laughs> Dobra.
I nagle
No comment, no comment. Dobra, chodź, wiesz gdzie, poczekaj, ja sobie Rain Minimapę włączę. Tutaj była taka jedna fajna, duża polanka. O, to gdzieś tu chyba. Chodź, chodź.
Trzeba coś do jedzenia poszukać. Czekaj, ja trochę też sobie zbieram.
Dobra, to za chwilę poczekaj. Tu, czekaj, muszę się przeprawić przez drzewa, bo te drzewa są masakrujące.
Figo, drewno zbieraj.
O, jest świnka, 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 chodź tu.
Gdzie? Ale gdzie ty?
To tepnij się do mnie.
Nie, wiesz, gram bez komend.
No.
Masz, ale TP to jest plugin grałem na TP, także
Figo jest na
O, krówki!
TP...
To ile? Ja się nie tepam.
Ło!
Wow, ale coś mnie laguje.
Świnka! Ej, znalazłem jedzenie.
Ja też znalazłem.
O!
To jak ja...
To jestem obok ciebie. Nie muszę się tepać.
No. Poczekaj, ja se zrobię od razu mieczyk.
Ej, zrób mi też.
Dobra.
Zrób mi jeden.
Już ci robię. Masz. Masz. Hapsaj. Aha. Ja se od razu toporek zrobię.
Trzy. Dobra, to ja już do ciebie idę za chwilę, tylko tą główkę.
Dobra.
No, co? Ty też się zapadniesz pod ziemię?
To są uciekające krowy.
Nie, ta tutaj jest.
To są uciekające krówki.
Nie, one...
Cow escaping!
<laughs> One są zamknięte.
Ua, świnko, musisz zginąć, żeby dać mi jedzonko.
Ej, dobra, daj mi miecz, daj mi miecz.
Łap. Czy ja muszę surowego bifsztyka zjeść? No niestety. Dobra, i ogólnie, czekaj, wiesz, gdzie była taka fajna miejscówka na domek? Ci pokażę, chodź. Chodź ze mną.
Ale to na razie domku nie będziemy robić.
Ale nie, ogólnie na razie ci pokażę miejsce, gdzie będzie.
Na razie idziemy w podróż.
Ale nie, ogólnie tu gdzieś była kopalnia, też widziałem wejście do kopalni, także się napierdolimy.
Tak, jak znalazłem ten kamiennych kilofów.
A to za chwilę się zrobi. Świnko, no świnko, no świnko.
Dobra, ja muszę sobie parę rzeczy tutaj zrobić.
Dobra.
Nagrywamy w dniu końca świata.
Tak, właśnie nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj jest end of the time of the world! Koniec świata!
Ej, jak wiedzieć, to dzisiaj o 21.
No. Ej, dobra, ja tu sobie zaznaczę punkty, że domu. Chodź, tepnij się do mnie, tutaj od razu mamy kopalnię, także lecimy w dół.
Czekaj, ja coś robię, ja chcę mieć bruk.
Ja tu, o wow, tam mam tu 3 wejścia aż do kopalni i ogólnie domek swój chcielibyśmy wybudować.
Ja
Ja tu takie fajne miejsce właśnie znalazłem. O, widzicie to? Ja to ogólnie to postaram się przekopać, to wszystko, to tu... Przepraszam was, że mam mój głos, ale trochę chory jestem, nos mam zatkany, no. Tak jak mówię, to przekopiemy, mam nadzieję, i po prostu tu będzie nasza zajebista willa. Jo, willa.
<laughs> Ta willa. Czekaj, z czego?
Ale ja mam taki projekt, ale chłopie, ja mam taki project, to jest Project X! Także chłopie, to jest...
Ja teraz też jestem dobry w domkach. Ja teraz lubię budować domki, gdzie się nie wiem.
A ja mi najlepsze domki wychodzą właśnie na spontana, a mam taki, no, taki fajny mam pomysł ostatnio. No.
No mi właśnie fajne domki
Dobra, to teleporting to me i lecimy kopalnia.
Czekaj, ja tutaj zbieram... Znaczy kamień. No, to...
Ja, to znaczy też w kamienia trzeba pozbierać na kilofa.
Dobra, ja już mam.
Dobra, to TP OjciecMatelo.
Czekaj, jest... Dla ciebie zrobię, czy chyba ty nie.
Nie, ja już sobie zrobię, ja sobie już robię. Czy ja sobie już robię kamienny kilof? Tak, dobra.
Mam kamienny mieczyk, teraz
A ja mieczyka kamiennego akurat nie robię. Jezu, ten katar to mnie naprawdę dokończy.
wywalę kamienny kilof i kamienny miecz. Znaczy ten drewniany miecz.
A wy co, już tam coś rozkminiacie? Coś robicie już?
No i no ja drewno ten.
A ty, Figo?
Jego to coś jest
Nie wiem, biegam.
No, biegasz, zwiedzasz mapę.
Nie, nie, i jak ja go widzę, to on... O.
Aha.
Gdzie ty jesteś?
To Filip, tepnij się do mnie.
Ale ja cię widzę, ja cię widzę, ja cię widzę.
To chodź tu do mnie.
Ej, Figo, chodź się ogarnij, nie. Bo tutaj przy tej...
Ej, to są straszne lagi na tym serwerze.
Co ty latasz, czy ja mam naprawdę takie lagi?
No, bo to z początku, później ogarnę, to bo wiecie, bo z początku może być trochę lagi.
Ja też mam lagi.
Dobra, ja już...
Ja teraz też.
O, cześć. Sorry.
U, ała!
Sorry.
Żelazo! Moje żelazo.
Dobra, ja
Zostaw mi! A ja wolę węgiel, bo mi jest węgiel potrzebny. Co?
chyba
Drugie żelazo! <laughs> O, to jest żelazo cień.
to jest bez sensu, jak ja mam takie lagi.
No to nie jest Figo, no to...
Żeby nie mieć, bym musiał zamknąć.
Koniec drogi.
No to Figo, jak wyjdziesz, to dzięki temu my nie będziemy mieli lagów, także no trudno. To trudno, Figo, następnym razem może. Ja to postaram się jeszcze ogarnąć następny raz, także to będzie w miarę dobrze działało. No to Figo, no to nic, jak idziesz, to rozłącz się z Escape'a i... Trudno.
Cześć, Figo.
No także czym się?
Mama.
Mamy.
No jeśli rozłączę z albo czekaj, rozłączycie? No dobra, rozłącz się też z Escape'a. O, żeby nam nie buliło tu, dobra?
No nie, tutaj koniec drogi, ale będzie na kopalnię.
Ale ja znalazłem łopatę trzeba zrobić, bo jest dużo magicznego tego, Jezu, jak to się nazywa? Magicznego żwiru. Czy jak to się nazywa? Jezus, zapomniałem, jak się żwir...
Magiczny żwir. <laughs>
Jezu, o właśnie, wiesz, o to mi chodziło. O to...
Mam żelazo. Popatrz, co ja mam w ręku. Żelazo.
Żelazo masz?
No 7, 7 żelazo.
A patrz co ja mam, patrz co ja mam, patrz co ja mam.
A patrz, patrz, co ja mam. <laughs>
A ty, ej, ale to fajnie wygląda, tak centralnie na mnie wykierowany. To nie ja, to nie ja, to nie ja. Dobra, ej, czekaj, robimy łopaty i to przekopujemy. I to przekopujemy, dobra? Poczekaj, ja mam... Poczekaj, idę do góry po stół do craftingu.
O, to fuck, jaki fort!
Co żeś zrobił?
Ja mam. Jezu, ja na jeden klocek w kanionie jestem.
Wow. Poczekaj, ja tam za chwilę wrócę do ciebie, tylko
O lol, i tak centralnie na jeden klocek spadłem, wow.
No to farta masz.
Fort.
Poczekaj, ja sobie muszę crafting table wziąć na dół.
Opuszczona kopalnia.
Poczekaj. Ej, co?
O.
A gdzie to jest? To drugi wejścia.
What the...
O, znalazłem drugie. Ja idę do drugiego.
What the...
U, szczęście, że nie skoczyłem. Ale ja jestem tam.
Nie wiem, co to było. Nie wiem, co to... Aha.
O, podałem hardcora.
Udało mi się przeżyć.
Nie wiem, co to było, coś mi się zbugowała siekierka, nie wiedzieć czemu.
Skoczyłem do tego kanionu dużego. Ej, a ja jestem w tym dużym kanionie.
Ale to fajnie. Chociaż ja muszę trochę drewna zdobyć, bo mi się skończyło.
O, ja żelazo.
O, właśnie grawla, no. Magicznego grawla, tam dużo jest grawla, także zrobię ci kamienny łopatkę. Musimy skopać tego grawla, bo wiesz, przeważnie jest na takim...
Jeszcze mi przykro, bo ja teraz z tego kanionu nie wyjdę.
To tepnij się do mnie po prostu, tepnij OjciecMatelo.
To potem cię tepnę. Teraz to ja jestem nazbierać żelazo, no to dużo.
Dobra. To zbieraj, ja już trochę węgla mam, także możemy przetapiać, dobra. Patyczki teraz tak, tak.
A! Jezu!
Dobra, patyczków jest 12.
Dziękuję ci, szkielecie.
Ej, tak, pierwsze żelazo idzie na miecze, potem na kilofy. A reszta...
Ale dasz mi żelaza trochę, co nie?
No, ja jestem taki chamski. A potem na zbrójki. Ale dla nas.
O, żelazo.
Będziemy robić równo. Jak znajdziesz tak, robimy równo.
Chwila.
Pierw budki dla mnie, dla ciebie, spodnie dla ciebie, dla mnie. Tak samo mieczyk dla mnie, dla ciebie, tak samo kilo dla ciebie, dla mnie.
O, dobra.
No, ja też mam teraz trochę węgla.
Dobra, ja już mam łopatę, także idę skopać tego grawla.
Ile masz węgla?
Węgla mam 40.
Wow, ja mam 20.
Bo ja ogólnie miałem duże złoże tutaj.
Nie mam też. Nie, 21.
Dobra, ja skopuję tutaj tego grawla, bo przeważnie jak są takie duże masy grawla, to coś tu jest, coś za nim przeważnie jest.
Znalazłem żelazo dla mnie. A ja wpadłem w pułapkę.
Ostatnio właśnie...
Ja w pułapkę wpadłem. Wiesz jaką?
Wow, ale mega lag, wow.
Wiesz jaka? Tak, była lawa. Myślałem, że coś tu jest.
A ale mnie mega zlagowało.
Skoczyłem.
Skrzynia!
Nie!
Fuck, fuck, fuck. A, pusta!
Żelazo! Ej, żelazo tutaj wywaliłem. I popłynęła
Wow, ale miałem mega laga, no naprawdę.
na wodą do lawy.
Nie wiem, coś lagi się wytrzymają. Ale to wina po prostu serwer tego, że jest na tym, ale
Jest, mam żelazo.
następnym razem już to po prostu będzie ogarnięte.
Udało mi się przeżyć, wyjść tej pułapki głupiej.
No to się cieszę.
Drzewo!
O, i znalazłem węgiel. Był schowany za grawlem. A węgiel dobra rzecz, węgiel to jest potrzebne.
Znalazłem drzewko tutaj.
To się cieszę. Gdzieś tu...
A ja gdzieś słyszę pająki.
Ja też gdzieś słyszałem się Spidera.
Właśnie u kogoś też słyszę.
O, i zombiaki. Tam są chyba spawnery, lol.
No. No fajnie, jakby spawner był...
Tu drzewo.
Jakbyśmy już spawnery znaleźli tak na sam początek, no to nice, nice.
O, tutaj. Tu słyszę też zombiaki, lol.
Ale tu jakbyś znalazł podwójny spawner, to chłopie super.
Czekaj.
Tak? Spawner, jest!
Masz spawnera? To go zabezpiecz, to go zabezpiecz.
Jest tak!
Zrobimy ekspiarkę, ale to w następnym odcinku zrobimy ekspiarkę.
A, to jedna skrzynka.
Wow, ile tutaj tego...
To się zna na ekspiarkach.
Co?
To się zna na ekspiarkach.
Ja się znam trochę.
Ja też trochę właśnie. Ej, to może zrobimy taką, że nie trzeba potworów go zabijać.
No wiem, że same będą spadać.
No ja takie zrobię.
Wow, ile tego gravla, ja pierdzielę. Ej, tepnij się do mnie, pomóż mi tego gravla przekopywać, bo ja się nie przekopię.
Nie chcę się teraz.
Ej, ale wiesz, ile tego gravla jest, to są naprawdę...
A wiesz, że tutaj tego żelaza jest?
Ja pierdzielę.
Ja tutaj wiem, że...
Wow, dawno się z taką ilością gravla nie spotkałem.
A ja łopaty nie mam.
To ci zrobię.
Ej, a wiesz, ile mam żelaza już?
Ile? To chodź, zrobimy to, przetopimy.
Mam 30.
Poczekaj, muszę...
Tak, ja teraz
Oh fuck, serce, serce, serce.
mam 30 tego żelaza.
O, to super. A tego gravla tutaj przekopuję. I się chyba nie przekopię.
Ja jeszcze przetapiam teraz mięsko, bo robię się powoli głodny, a kończy mi się jedzonko.
Ja pierdzielę, ile tego gravela. What the fuck, it's shit. Uhuhu. Jakby gravel był tak cenny jak diamenty, to byłbym już milionerem. Where is my torch?
Ale żadnym na serwerze tak nie będzie.
No. A my będziemy pierwszym serwerem, gdzie gravel będzie tak cenny jak diamenty.
No. Tak wartościowe, że go trzeba wykopać.
Tak. A nie, chłopie, takiego zagłębia gravla to dawno nie widziałem. I to na serio, kurde, tony.
Te pająki mnie dalej męczą gdzieś tutaj. To chyba...
Ej, teraz ja sobie żelazo przetapiam.
Dobra.
Nie wiem, czy to ten, czy tak już było.
What the fuck, ile pająków? Ile spiderów, oh fuck.
To się ciesz.
Ja pierdzielę.
Spawn, spawn.
To jest ich z 50, Boże.
Ale tych pająków!
Fuck.
Się trzeba się do ciebie tepać.
The fuck.
Dednij się, dednij się.
Nie denerwuj go jeszcze.
Weź. To jest z 10 pająków.
Ło, spadłem.
O! A, fuck, fuck, fuck.
Ja też tu gdzieś słyszę spidery właśnie.
To może Miłosza słyszę.
Fuck. To jest pewnie ze spawner.
<laughs>
To dobrze, będą ekspiarki, będzie dobra ekspiarka.
Najfajniejsze jak jest spiarka tych szkieletów. Bo potem są strzały do... Ja uwielbiam ten spawnery szkieletów, bo ja jestem ogólnie łucznikiem. Czy lubię sobie być łucznikiem.
O, ukryte. Dupa.
Okej, 6 żelaza tutaj.
A ja już mam drugi level, a ty?
Czwarty.
A. Mi z żelaza tyle przyszło.
Ja piąty.
O, widzę kogoś, widzę kogoś. Nie, kogoś widzę, ale nie wiem kogo.
A gdzie to? A gdzie on jest?
Daleko ode mnie.
A, no to ja. Chyba, bo ja jestem w kanionie.
Czekaj, gdzie jest...
O, zombiaka znalazłem.
Czekaj, czy tam były te pająki? Nie wiem. Dobra, trzeba zabrać ten, bo to jest najważniejsze. Dobra, mniejsza z tym. Auć. Tak. Gravla. Jezu, ile tego gravla, what the fuck. Flinty zostawię. To się mogą zawsze przydać, dobra.
O, fuck! Fuck, fuck.
O Jezu, ty katar mnie naprawdę dobije dzisiaj.
Te pająki, fuck, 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 fuck. Serce, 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 serce.
<laughs> Miłosz zadedł. Ej, Miłosz się obraził.
Widzę cię, Filip.
Tutaj przeżyłem, bo skoczyłem do tej wody jakoś.
Też przyszło.
O, mam kolejnego gravla.
To znaczy,
Mam kolejny Big Mass of Gravel. Które skrywały węgiel.
No, mam już 26 żelaza przed sobą. Na chwilę będę miał...
mnie zaraz wywali na bank.
<laughs> A Miłosz już dednął, musi trzymać być.
Ale nie, już mam swoje ity. Czekaj, jeszcze nie? Mam.
Tylko, że zginąłem.
A nie, nie mam. Nie, nie, nie mogę wziąć.
Haha, dobrze.
Fuck.
Ale ci. Oj dobra, ja już tutaj wszystko zrobiłem.
No to fajnie.
Teraz biorę moje ten rzeczy.
Węgielek trzeba przekopać, węgielek ważna rzecz.
Ja tylko teraz jak z tego wyjść, badziewia.
TP. Albo spawn, albo spawn.
Nie, ja nie będę. Nie, nie ma spawnu.
Jest spawn, ukośnik spawn działa.
Ja nie jestem aż taki ten...
No fuck, pajączyny głupie.
Taki, żeby ten...
Wiem, ja też, ale jak nie ma wyjścia, to ja spawn używam.
What the fuck?
Nie, ja nie jestem takim oszustem.
Co jest, co jest, jest? Fuck. Jaki lag, co to jest? What the fuck?
Muszę skopać torcza. O Jezu, ale jestem inteligentny.
Ej, zombie. Ej, ten zombie był taki głupi, że na mnie chciał iść i wpadł w wodę. <laughs> I poleciał tam na dół tą wodą.
Ojej.
O, a teraz ja bym wpadł w wodę.
Happy. Lapis. Jej, o. O, znowu pająki.
O, wiedziałem, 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 że gravel kryje tajemnicę. Dokopałem się do ukrytego przejścia.
A gdzie ty?
Jakichś zbiorników wodnych ukrytych. What the...
Ej,
To TP OjciecMatelo, to co zobacz.
O, o, o.
Ej, kurde.
Dziękuję. Dziękuję. Kolejny tunel z pająkami.
TP OjciecMatelo, jak chcesz, Filip.
O nie, fuck, fuck.
Ale to jakieś... Jakieś badziewne.
Chyba nie akceptowałeś.
Poczekaj.
Nie działa.
TP OjciecMatelo.
A, TP. No, ja napisałem TPA.
Jezu, ile pająków. Musi być spawner.
Nie działa.
Jak to nie działa?
Ej, napisz tak, typy. Filip 5 dwójek.
To już.
Dobra, dobra, świetnie. Co to jest?
Nie wiem, właśnie takie znalazłem.
Uhu, ej, to jest główne spychające.
Ja wiem, też to słychała się. Czekaj, tu jeszcze w dół jest, czekaj, kopiemy w dół, bo tam... A dobra, dobra.
Ja łopaty nie mam.
Też nie mam, skończyła mi się. Nie bij mnie. Dobra, idziemy stąd, bo tu widzę nic.
No i kolejny spawner. Dwa spawnery koło siebie, lol.
To się ciesz!
Aaaa!
<laughs>
A, Cave Spiderów znalazłeś.
Nie, znowu za chwilę będzie.
Daj, nie jestem bardzo blisko.
Ej, dziękuję za kamień.
<laughs> To... Proszę.
Skąd wziąłeś kamień?
O Jezu! Już się przelogować.
O, ja mam żelazo, chcesz trochę? Chcesz trochę?
No daj, daj, daj trochę.
A ja... Ej, a widziałeś moje buty?
O, fajne, fajne. Poczekaj chwilę.
I to jeszcze nie nadużyte. <laughs>
Pająk nie lubi. No nie.
Czemu z krzemienia się nie da tego zrobić? Lubi mnie, nie lubi mnie, lubi mnie, nie lubi mnie. Zastanów się w końcu, Miłosz.
Kurde, ile sobie jeszcze raz do lawy. Jestem w lawie i mi nic.
Tam wdedłeś.
Musimy za chwilę kończyć niestety, bo mam ważne rzeczy do załatwienia jeszcze. Wypadł mi ten zdrajca z nienajca. I niestety będę musiał za chwilę gasić, także jeszcze minuta, dwie odcinka, będzie króciutki, bo tylko 20-minutowy. Wybaczcie mi, nie chciałem tego tak zrobić, ale no cóż, nie ma wyjścia. Jeszcze zwiedzimy, jeszcze zobaczę, oblukam tam jedną kopalnię, wam ci pokażę, Filip, i...
Wow! Dobra.
Ej. Ej, dobra, to na końcówkę zrobimy taką, że znajdziemy miejsce na mieszkanie.
No to tu miejsce na mieszkanie.
Nie, gdzieś dalej, bo na fajne.
Tu, ja zrobię drogę, wszystko tu, o, tylko to przekopiemy. To wszystko przekopie się i tu będzie nas dom.
Nie, ja tutaj fajne miejsce znajdę.
Tak. To nie, ja robię tu, to jak chcesz, to rób se gdzie indziej.
Jest fajne.
Gdzie?
Ja robię tutaj na górze.
Pokaż, gdzie na górze? A tam na tej górze?
<laughs> Ej, to jest świetne.
To jak chcesz, to se rób tam, jak chcesz.
Weź obczaj te drzewo No ja jestem palcem.
Jak chcesz, to sobie robię. Ja sobie robię tam, my house. Nie mam zamiaru zmieniać miejsca mojego zamieszkania. Ja już jestem tu po prostu zamontowany, także wiesz, to no jest niezależne ode mnie, no wiesz, znasz to.
What the fuck? Ja pierdzielę, jakie lagi! No fuck!
O, zombiacze, zombiak.
Ile tutaj krówek, to jest raj krówek.
To ich nie zabijaj, to ich nie wybij wszystkich.
Nie biję.
O, nie wybijaj wszystkich. Wow! Jaki kanion, what the fuck.
To ja tam byłem, już tam nic nie ma.
Ej, daj mi... A, ty tu byłeś? Poczekaj, ja sobie tam pójdę też.
O, dynia, dynia.
Tylko poczekaj, ja sobie wodę spuszczę. Oh no.
Lag.
O, ja jestem hardcorem i patrz, pyk, pyk, pyk i se spuszczę i se wodę spuściłem.
Ja też tam też skończyłem.
Jezu! Jaki mały pająk! Ej, ej.
Bo ja mam świetnie.
Bo to jest cave, bo to jest cave spider.
Ja pierdzielę, lagi, lagi!
Bo to jest cave spider. Bo to jest cave spider.
No, to są straszne lagi. Ja nie mogę krowy zabić.
Oh no! Ja! What the fuck? Co to był? Dobra, no i tym wybuchem. <laughs> Poczekajcie, niech mi się załaduje. Dobra. Ładuj się. No i chyba mi się już nie załaduje, bo dostałem laga. No, także żegnam się z wami ja, OjciecMatelo. A dobra, jednak się załadowało, czyli dobra. Chodźcie na spawna, wszyscy, pożegnamy się ładnie, chyba że nie chcecie się. Dobra, nie chcecie, nie, dobra. No to żegnam się z wami, ja z mojego serwera, ja OjciecMatelo i moi koledzy.
Cześć.
Siema.
No to cześć!